Naszej sali gimnastycznej. Zapraszamy.
Wchodzi na zero przy Matejki się zbliża, wierny kibic, minuty odlicza. W całym mieście biało-niebiesko, rozpoznawalne świnoujskie królestwo. Kordon kibiców z każdych stron napiera, pod stadionem wzrasta atmosfera. Bramy otwarte, czas na premierę. Podnieś się w górę, niebieską banderę. Piłkarze do boju, okrzyk już znany, przeciwnik to słyszy, liże rany. Fanatyzm z trybun bije jak z pasa, noga do przodu, za rok ekstraklasa. Piłkarzu Floty, pokaż dziś serce, dla ciebie z trybun. W całym mieście biało-niebiesko, rozpoznawalne świnoujskie królestwo. Kordon kibiców z każdych stron napiera, pod stadionem wzrasta atmosfera. Bramy jak wybuch armatni, kibice się cieszą, piłkarze dziękują. Pokazali klasę i wszystkim szczurom. Flota Świnoujście, dumny styl i pasja. W górę, barwy, okrzyki i hasła. Przed końcem meczu niech krzyczą basta. Kibice, piłkarze oddani dla miasta. Flota Świnoujście, dumny styl i pasja. W górę, barwy, okrzyki i hasła. Przed końcem meczu niech krzyczą basta. Kibice, piłkarze oddani dla miasta. Flota Świnoujście, dumny styl i pasja.
Bardzo serdecznie witam naszych gości, piłkarzy, kadrę zawodników MKS Flota Świnoujście. My jako przedszkole numer 11 z oddziałami integracyjnymi Tęcza bardzo, bardzo serdecznie powitaliśmy tu Państwa. No i zaprosiliśmy po to, ponieważ w naszym przedszkolu jest bardzo wielu kibiców, bardzo dużo, i tych starszych, i tych małych, a ponadto, no mówię, że starszych także, a ponadto także wielu chętnych chłopców, żeby zostać, tak jak panowie, piłkarzami. I myślę, że dzisiaj panowie troszkę nam powiecie, jak to zrobić, żeby ten jeden krok po prostu zrobić do przodu. Żeby nasi chłopcy, bardzo chcecie być piłkarzami? Ja nawet słyszę, że dziewczyny się deklarują, także proszę bardzo. Mamy już rocznik 2005, 6 i 7, mamy po prostu zagwarantowane, że będą po prostu piłkarze. Lepiej niż wczoraj było, tak? Będzie na meczach?
Do treningu, słuchajcie, trenujemy codziennie, różnie to bywa. No, w tym okresie akurat, kiedy gramy mecze, zazwyczaj trenujemy raz dziennie, ale zdarzają się dni, kiedy są po dwa treningi. Nie jest łatwo, są to ciężkie treningi, ten okres potem przychodzi już zimowy, który piłkarze już nie będą za bardzo lubili. Myślę, że wy też nie do końca wolicie, kiedy jest słońce, chodzicie na basen i tak dalej. Piłkarze tak samo tego okresu nie lubią, ale będą musieli przetrwać. Także są to ciężkie treningi, Dużo pracy i tak jak wy musicie się uczyć, tak samo oni muszą trenować, żeby grać jak najlepiej. Wszyscy, no pięknie. Słuchajcie, to dobra, to ja może zacznę to i pierwsze pytanie do was, w której lidze Flota będzie grała za rok? Tak jest, także to już jest deklaracja, musimy się z tego wywiązać. Ja na razie dziękuję.
Przede wszystkim nasz trening składa się zawsze z trzech części. Przede wszystkim, żeby podejść do jakichkolwiek ćwiczeń, każdy z nas powinien się odpowiednio rozgrzać. To ćwiczenia z piłkami, różnego rodzaju bieg z piłką, zatrzymanie piłki, krążenia rąk do przodu. Można również w parach takie ćwiczenia wykonywać, różnego rodzaju żonglerka. Drugi zawodnik może na przykład piłkę dorzucać zawodnikowi. Także dużo ćwiczeń, różne rodzaje ćwiczenia rozciągające. No każdy jak woli, ale na pewno duża zasługa i tutaj nastawienie jest trenera do tego. Dziękuję. Najlepszy nasz strzelec, duża zasługa. Także myślę, że na pewno mógłby pokazać cokolwiek. Sebastian, prosimy.
No nie ma właśnie bramkarza. Może Grzesiu taka bramka ci odpowiada? Też za duża. Nie no, nasz trening niestety nie polega tylko na ćwiczeniach strzeleckich, chociaż to są na pewno ulubione treningi. Bo odpowiedział, że z dziećmi razem wspólnie postrzelamy na tą bramkę. Dzieci potrafią lepiej, nie?
Flota Świnoujście! Flota Świnoujście! Flota Świnoujście! Flota Świnoujście! Flota Świnoujście! Flota Świnoujście! Flota Świnoujście!
Trenują i zapewne muszą się zdrowo dzieci odżywiać, prawda? I jak takie menu wasze wygląda?
Tak, że każdy z zawodników powinien wiedzieć, jak się zdrowo odżywiać, więc może najlepiej zapytać jednego z zawodników. Najbardziej znany z tego wszystkiego jest Iwan Udarewicz.
Ja nie wiem, będzie mnie ktoś rozumiał, ale ja jestem z Chorwacji i nie mówię tak bardzo dobrze po polsku, ale jak to trzeba żywać? Trzeba zawsze rano, najważniejsze jest śniadanie. Rano na przykład najlepsze zjeść jajecznicę, na przykład rano zjeść, <laughs> potem pójść na trening, przyjść do domu, zjeść dobry obiad, najlepiej filet z kurczaka z ryżem i wieczorem nie za późno, gdzieś o 7 godziny, zjeść coś lekkiego, jakieś owoce albo coś sałatki jakieś i to jest najlepsze do tego.
Od ilu lat graliście? Od ilu lat graliście? Proszę, może wszyscy po kolei, każdy z was.
Ja podejrzewam, że koledze chodziło o to, od ilu lat trenujemy.
Tak.
No cóż, mogę mówić tylko za siebie. Ja zacząłem trenować w trzeciej klasie podstawówki, czyli 9 lat, czyli od 14.
14 lat.
Ja zacząłem trenować, jak miałem 8 lat, a mam teraz 19.
A ja zacząłem od wieku 10 lat, czyli 17.
Ja również od 14 lat.
Ja jak byłem taki mały jak wy, to już kopałem piłkę.
Ja trenuję od 13 lat.
Ja jak byłem mały, tak jak wy, zacząłem grać pod blokiem, a od 8 roku życia w klubie.
Ja podobnie tak jak koledzy od takiego małego jak wy, czyli jakieś 25 lat.
Ja podobnie jak koledzy też zacząłem bardzo wcześnie. Pamiętam, nazywała się to Liga Pampersów, chyba to było od 5 roku życia można było przychodzić na treningi.
Ja też dość wcześnie, od 10 roku życia, także ale na pewno gdzieś wcześniej się kopało, gdzieś na placu czy gdzieś na podwórku, także.
Ja zacząłem od 8 roku życia i tak do teraz. Udaje się na razie.
Ja zacząłem w bardzo młodym wieku, tak jak wy, byłem jeszcze w przedszkolu i już tutaj gdzieś z bratem zabawiałem się tą piłeczką. Także przed wami szansa, żeby grać w tą piłkę i spełnić swoje pasje i nadzieje. Dziękuję.
Ja też zaczynałem rano od 8 roku życia i 22 lata trenuję do tej pory.
Ja trenuję od 13 lat, czyli od 10 roku życia.
Ja zacząłem treningi od 7 roku życia.
Ja zacząłem od 8 roku życia i tak się kopię 14 już rok.
Zacząłem treningi od 8 roku życia, a w klubie zacząłem grać w PZP, mając 10 lat.
Zacząłem treningi od 8 roku życia i trenuję już 16 lat.
I started playing football when I was the age of 10 years. Now I'm still playing. I started with club at the age of 15. So I'm playing up to date. I have 23 years.
Ja zacząłem od 8 roku życia i tak to trwa już 12 lat.
No? Nee. I started playing when I was 5 years. I'm still playing and I'm 21 years now.
Jaki jest sekret ich waszego sukcesu?
Jaki jest sekret waszego sukcesu? Proszę, kto chętny?
Słuchajcie, przede wszystkim to tak, powiem wam tak jak w szkole, tak? Musicie się uczyć, pilnie uczyć, słuchać swoich wychowawców, wychowawczynie i myślę, że tak jest, jesteście wspaniałą grupą i myślę, tak samo jest tutaj z naszą grupą. Ciężko trenujemy, bardzo dobrze rozumiemy się na polu tym szkoleniowym, ale z zawodnikami przede wszystkim i to jest niezwykle istotne. Naprawdę tu są wspaniali chłopcy, wspaniali zawodnicy, a ten sekret, to jeszcze raz powtarzam, to jest przede wszystkim sumienna praca i takie podejście do obowiązków, jakie mają piłkarze Floty Świnoujście.
Jak długo trwają treningi?
Kto tutaj chętny do odpowiedzi? Jak długo trwają treningi?
Każdy trening trwa mniej więcej półtorej godziny. Zdarzają się krótsze treningi, ale tych jest zdecydowanie mniej. No ale są też dłuższe treningi. W okresie przygotowawczym, jak przygotowujemy się do sezonu, to są zajęcia takie dłuższe. Bo pracujemy wtedy nad wydolnością i te treningi muszą być zdecydowanie dłuższe. No a jak są treningi takie już typowo przed meczem, to no już około godziny trwają.
Tu jeszcze jeden tutaj do strzelania.
Ingusia, Inga.
Zapraszam, zapraszam. I uwaga. Dzieci będą kopać piłką, natomiast piłkarze będą kopać balonem. Proszę, Inga, zaczynamy. A my dopingujemy. Flota Świnoujście. Proszę, Gracjan. Przedszkolaki zdobyli 5 goli.
Uwaga dzieci, flota, gola,
Flota gola! Flota gola! Flota gola! Flota gola! Flota gola! Proszę, no jednogłośnie zwyciężyli przedszkolacy. Brawo! Dobra, to piłką sobie damy. Proszę, Natalka. Obracamy się. I odbijaj piłeczkę. Nie chcesz? To następna piłką czy balonem? Dobra, obróć się do dzieci. O. I odbijamy, liczymy. Raz. Jeszcze raz, no. Raz, dwa. No, brawo! Dwa razy, proszę. Raz, dwa. Brawo! I teraz piłeczką. Proszę, raz. Jeszcze raz, dawaj. Raz, dwa. Brawo! I proszę po kolei. Kolana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Brawo! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Brawo! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Brawo! Slalom między pachołkami.
Z balonikiem.
Z piłką, dzieci z piłką. Proszę, ustawiamy się dzieci. I Kubuś zaczynamy, a my dopingujemy. Już Kuba, leć. Kuba, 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 Kuba. Brawo! Teraz Martynka. Martyna, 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 brawo! Teraz Nela. Nela, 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 Nela. Brawo! I teraz Kajtek. Kajtek, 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 Kajtek. Olaf, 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 Olaf. Brawo! Olaf, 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 Olaf. Brawo! I proszę, jak zwykle balon. O, brawo, brawo! I śpiewamy. Flota Swinoujście! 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 Brawo! O, jeszcze jeden. Flota Swinoujście! Głośno! Flota Swinoujście! Flota Swinoujście! I woo! Pana po jednej dać, tak?
Dziękuję bardzo. Pięknie. Powiesimy to u siebie. Dziękujemy ślicznie.
Proszę bardzo. Tutaj panowie jeszcze nie mają. Oliwia, tutaj daj. No, dajemy nauki, proszę.
Dziękuję, ja wam też dziękuję, słuchajcie, całej grupie. Jesteście cudowni. Wspaniale.
Proszę.